Jakże do tego przywyknę, jakże z tym się oswoję, jak cię ogarnę, przeniknę, umiłowanie moje, jak cię ogarnę, przeniknę, umiłowanie moje. I tylko przywyknąć nie umiem, i tylko jeszcze się boję, jak cię ogarnę, zrozumiem, umiłowanie moje, jak cię ogarnę, zrozumiem, umiłowanie moje.
Stanisław Markowski, artysta fotografik. Pisze wiersze, muzykę, śpiewa piękne utwory poetyckie i jeszcze na dodatek mieszka w Krakowie. Gdy zaczął się wielki czas dla Polski, był tam z aparatem i magnetofonem.
Przychodzi rok osiemdziesiąty. Po wizycie papieża w siedemdziesiątym dziewiątym roku zaczyna się dziać w Polsce coś, na co czekaliśmy. I pan wtedy bierze aparat fotograficzny, bo inni biorą na przykład kamienie, roznoszą ulotki, w jakikolwiek możliwy sposób walczą, a pana aparat to co to? To jest broń.
Czując, że naród nabiera nadziei, że coś się wydarzy, chciałem to zarejestrować, a jednocześnie dawać świadectwo tego, czym ten system, bo on najlepiej się obnaża w momentach przełomowych. Kiedy sobie tam rok po roku jest jak jest, trudno jakby uchwycić jego istotę. Natomiast wtedy, kiedy następuje zderzenie, a to zderzenie nastąpiło z narodem. I pierwszym sygnałem do tego, jakby pierwszym sygnałem dla mnie do wzięcia aparatu i rozpoczęcia na dobre fotografowania, oprócz siedemdziesiątego siódmego roku, gdzie fotografowałem y, wszystko to, co się wiązało ze śmiercią, y, zabójstwem, morderstwem y, Staszka Pyjasa, to było spalenie się Walentego Badelaka, który protestował przeciwko zbrodni, kłamstwu o zbrodni katyńskiej. Przykuł się do takiej studzienki na rynku, podpalił benzyną i spłonął.
I pierwszy raz postanowiłem fotografować aparatem na zewnątrz, wszystko jawnie. Do tej pory robiło się to spod kurtki, inni tak robili. Nawet były wyroki za to, że ktoś fotografował i odebranie aparatu i filmu, że kolejkę zbyt długą się fotografowało. Ja już fotografowałem po fakcie. Zresztą nie przyznam, że nie wiem, czy bym mógł fotografować palącego się człowieka. Ja fotografowałem, kiedy tam był taki proszek, którym go gaszono, by, były już pierwsze świeczki, znicze, kwiaty i wyrazy ludzi. Niesamowite. I wiedziałem, że drugie tyle, co ludzi, a to, była, to było jakieś, nie wiem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może sto osób przy tej studzience, to są ubecy. Bo przecież oni zwariowali, oni sobie zdali sprawę, co tam się będzie działo, czy, że to jest punkt zapalny. I, i miałem, ja, ja wiedziałem, że mnie z-, będą chcieli zwinąć, ale zrobiłem to, miałem duszę na ramieniu i w pewnym momencie zacząłem odchodzić w stronę ulicy Szewskiej, zastanawiając się, gdzie potem uciec, gdzie przyspieszyć kroku, gdzie wejść. Miałem takie plany, ale coś mnie podkusiło jeszcze, obróciłem się i zrobiłem ogólny plan tego z tej perspektywy jakichś pięćdziesięciu sześćdziesięciu metrów. I w tym momencie naskoczyło na mnie takich dwóch, powiedziałbym, dość wysportowanych osiłków i ze słowami dobrano, kurwa, dobrano. Zaczęli mnie ciągnąć. Był marzec, pierwszy śnie-, świeży śnieg, więc wszyscy żeśmy się ślizgali, oni też. Zastanawiałem się, co zrobić. Starałem się najgłośniej, jak mogłem, na granicy krzyku mówić: ludzie, ubecja mnie zwija, bo fotografowałem studzienkę. I ludzie zaczęli się powoli schodzić. I jedni drudzy, puść go, puść go, puść go, puść go. Pięć osób, dziesięć, piętnaście. I zaczęła się walka, i, i, bo oni już wiedzieli, że to są ubecy. Ludzie w jedną stronę ciągnęli ich, w drugą mnie. Także miałem na rzemyku aparat, to mi skórę tu przecięli, ale aparatu nie wyciągnęli.
Pan pamięta to zdjęcie, jak pan zrobił? To zdjęcie, które...
Pamiętam, to jest, powiedziałbym, to jest jakiś cud, który się mi przydarzył.
Tak, co to jest?
Bo w fotografii bardzo ważny moment to jest pewna niespodzianka.
Mhm.
To było po potwornej wymianie, że tak powiem, ognia, to znaczy petardy leciały ze strony zomowców i kamienie, które nie nawet nie dolatywały do zomowców, którzy stali na skrzyżowaniu kocmyrzowskim. Dla ludzi, którzy znają hutę, to coś będzie znaczyło, jeżeli nie, to ktoś weźmie plan i się dowie. Jest to odległość około dwustu metrów i przy całej tym huku war, walki, przekleństw, krzyków, zomowcy próbowali bliżej podchodzić, podjeżdżali takimi wozami, wystrzeliwali petardy, wycofywali się.
Taka jakby wojna pozycyjna była. Nagle z tej grupy spod arki wyrwało się trzech chłopaków i po drodze, jak zaczęli biec, rozwijali biało-czerwoną flagę. Dolecieli na, nie wiem, piętnaście, dziesięć metrów do tych zomowców. Oni byli sparaliżowani. Jak oni biegli, nie padł żaden strzał. Oni tak stali i nie wiedzieli, co robić. Bo nie wyskoczyła do nich grupa trzydziestu osób, nie mieli kamieni, jakby nie było zagrożenia, ale nowe zjawisko. Oni tak patrzyli, jak ja podejrzewam, wszyscy. Dobiegli do nich z tą, z tą, z tą flagą, jakby w tym było całe zwycięstwo i pokazali, to my jesteśmy, my mamy rację, my jesteśmy górą. Stanęli przed nimi, zwinęli sztandar i spokojnie sobie wrócili chodnikiem do, do manifestantów i dalej rozgorzała walka. To jest coś cudownego, to jest jakby emanacja tego, co jest w nas. Że tamci ładują bez pardonu, daje im się wódkę, narkotyki, że byli bezwzględni i są bezwzględni. Ci, którzy nimi kierują, są zbrodniarzami, a my z nimi walczymy, ale z jakiej pozycji? Jakiejś romantycznej, ułańskiej, strasznie polskiej, bym powiedział. Myśmy tu się sprawdzili w tym wszystkim, bo mówienie tylko, że bez przelewu krwi, to nie, nie w tym problem, bo ta krew leciała po naszej stronie. To, co najbardziej wzbudzało wściekłość ludzi, to były działania esbecji, która jakby wszywa, podszywała się pod, jakby w postać demonstrantów niejednokrotnie. Zomowca było widać, natomiast ubeków nie zawsze można było rozpoznać. Jeśli oni wstępowali do akcji, zresztą byli potwornie brutalni, bo oni mieli mniej więcej rozeznanie, co kto robi też. Czyli często potrafili wyłapać jakiegoś małego chłopca, który na przykład głośniej krzyczał. Zomowiec by do niego nie dotarł, a ci, będąc w stosunkowo krót, małym zasięgu, potrafili go bić. Czy tego starszego mężczyznę.
Patrz, jak bije starego chłopa.
Patrz,
Tam powinni ludzie wkroczyć.
Ludzie, tak.
Była sytuacja taka, że na blisko placu centralnego na przejściu zomowcy opan- opanowali tą część placu centralnego, wyparli trochę dalej manifestantów. Jeden z tych oficerów dostrzegł mnie z aparatem na balkonie. Ja go też dostrzegłem. Przykładam aparat do oka, zrobiłem dwa zdjęcia, trzeciego już nie zdążyłem. I strzelił do mnie z rakietnicy. Dostałem w sumie lekko w ramię, bo to takim powiedziałbym ślizgnęło mi się, ale rzuciło mi aż na wnękę balkonową, ponieważ, i mam ten pocisk na pamiątkę, to jest wielkości takiej jakby małej szklanki i w momencie, kiedy on wylatuje blisko jest strzelającego, to on waży dwieście, około dwieście gramów. Produkcji rosyjskiej to jest. I wylatuje z niego gaz, proszek parzący i tak dalej.
I to właśnie to zdjęcie.
Ten strzelający, tak. I udzielono mi tam jakiejś pomocy, niemniej przez parę dni jeszcze, że tak powiem, wymiotowałem krwią i nie wiedziałem, co to dalej z tego będzie. No, ale się jakoś, jakoś się wykaraskałem. Czyli sytuację, ale zauważył mnie i wiedział, że to jest, tego trzeba.
To bo ma aparat.
Bo ma aparat w ręku, to świadectwo. Również świadectwem drugim mówię równolegle zawsze, bo to jest kwestia, co kończy się jakby jeden środek wyrazu, no chociażby dlatego, że się robi ciemno.
Świadectwo. Strach przed dawaniem świadectwa. No.
I w związku z czym taśma magnetofonowa. Ja często nosiłem ze sobą tu na paseczku taki prosty magnetofon, czasami w związku z czym tam słychać tą moją migawkę i to widać, że wtedy te zdjęcia robiłem.
To też świadectwo.